To jest jeden blok nylium, a to... Nie, to nie jest to, co się spodziewaliście, czyli efekt przed i po, bo dopiero rozpoczynam ten projekt tak właściwie. Siema, dzień dobry, z tej strony Cyfer. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Dobra, przydałoby się polecieć, może troszeczkę się przejść, ponieważ słuchajcie, rozpoczynamy nowy projekcik na naszym hardkorze. Po dłuższej przerwie dziewięciomiesięcznej postanowiłem powrócić, słuchajcie, do tego save'a i sobie dokończyć pewien projekt. Mianowicie postanowiłem zagospodarować drugą połowę endu na jakiś taki lawowy, nederowy teren, powiedzmy. Dobra, przelecimy się oczywiście przez nasze piękne miasto i wlatujemy od razu do portalu bezpośrednio tutaj. Moi drodzy, przypominam wam, że generalnie łapa w górę i subskrypcja na kanale, a także mam dzisiaj dla was jedną ważną rzecz, ponieważ mam tutaj dosyć pustą górę i powiedzmy, że stawiam ten blok żelaza demonstrując mnie. Każda osoba, która skomentuje ten materiał i zostawi łapę w górę, będę sprawdzał, dostanie swój blok żelaza na tej górze. Zbudujmy piękny zamek. Dobra, jednak wracając po dłuższej przerwie, słuchajcie, do tego świata, zauważyłem jedną smutną rzecz. Nie ma tutaj mojej farmy villagera, tak samo nie ma tutaj tej wielkiej farmy żelaza, którą budowaliśmy w poprzednim materiale, więc jest to stan mniej więcej z pierwszego odcinka tej serii Hardcore. No ale czy nam jakoś to ujmuje? Broń cię boż, kurczę blade, jak na moje to jest idealnie po prostu, ponieważ i tak tamte projekty były troszeczkę niedorobione, okej? No i z tej racji postanowiłem, że tak sobie z leczka wrócimy z takim survivalem pół luźnym, pół jakimś. Kolejny materiał pojawi się, nie wiem kurde kiedy tak właściwie, bo mam zamiar to robić na totalnej wenie i chciałbym podziękować Tate'owi, słuchajcie, za tego pięknego resource packa, gdzie moja piękna mordka jest chociażby na totemach. Dobra, pierwszą sprawą, którą dzisiaj chciałbym w ogóle zrobić i z wami zamienić, jest to, że nie mam absolutnie żadnych trymów na zbroję. Jak nie wiecie, czym są trymy, to, to weźcie sobie, nie wiem, odpalcie jakiś przegląd od T Jimmy'ego czy coś tego rodzaju, to będziecie wiedzieć, okej? Dobra, w pierwszej chwili jednak co? No, żeby zdobyć jakiś taki trym, musiałbym się udać do nowych, niewygenerowanych jeszcze struktur. Problem, ten świat jest dosyć <laughs> mocno wygenerowany, bo mam na nim już sześćset dwanaście dni na ten moment, ale nie ma tego złego, co by na gorsze nie wyszło, coś tu się znajdzie na pewno, więc w skrócie mam plan. Ciekawe, czy mam obsydian gdzieś w mojej bazie. O, całe dwie sztuki, nice. Dobra, może się przejdziemy faktycznie jeszcze, kurczę blade, do tego netheru. Dobra, a i tak będę potrzebował najpierw, słuchajcie, jakichś shulkerów, chociaż ze dwa sobie zrobię na zbieranie netherracku i tego typu rzeczy. Dobra, czy ja mam jeszcze jakieś drewno w tej bazie? Naprawdę, stan, kurczę blade, w którym zostawiłem sobie ten save, niestety prosi wiele do życzenia, no ale niestety, tak jak mówię, mój najnowszy save z tej serii uległ zniszczeniu. Dobra, weźmy sobie, kurczę blade, zróbmy tak, skrzyneczkę jedną, skrzyneczkę drugą, a może nawet wylecieć, kurczę blade, z ekwipunku. I przydałby mi się czerwony barwnik. Ja nie mam w ogóle czerwonego barwnika w tej bazie, oho, ho, to się ciekawie zapowiada seria. Dobra, może uda mi się, czekaj, tu mam róże, ale w sumie nie będę sobie niszczył, kurczę blade, mojej budowli własnej. O, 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 są czerwone kwiaty, dobra, mamy, mamy, mamy. Dobra, pięknie mamy, kurde bele, sobie je pozbieramy. O, słyszę tu gdzieś moje alaje latają z tego, co, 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 co słyszę, co widzę. Kurczę blade, co się zachwycę. Dzień dobry. Siema. Dobra, Cele czy coś. Nara. Dobra, w każdym razie postanowiłem, słuchajcie, że wypełnimy właśnie w ten specyficzny sposób sobie drugą połowę tego wymiaru kresu. Myślę szczerze mówiąc o jakimś wulkanie, wiecie? Tak na dobrą sprawę. Więc i tak po pierwsze co musimy, to musimy wejść, kurczę blade, pozbierać sobie netherrack. O, nie wziąłem sobie shulkera z dodatkowymi totemami. To może być problem malutki, ale wydaje mi się, że nie. Dzień dobry, panie Piglin. Czy ja mam przy sobie jakiś łuk? Mam, okej, power cztery. Myślę, że to będzie mi kurczę blady wystarczyć, szczerze mówiąc. Dobra, mój plan troszeczkę się zmienił. Może uda mi się zabrać skrzynki bez nawiązywania walki jakiejś zbędnej, dobra. Wy se tu spadliście, siema. Holy fuck, jeden wypad i ile? dziewiętnaście bloków złota. <laughs> Łatwo, wiecie co? Drugi shulker sobie zapcham może rzeczami, które zapychają mi trochę ekwipunek, bo mam tego za dużo, wydaje mi się, nie? Dobra, byleby mi brutal nie wybiegł tak z, zanikąd, to wtedy kurczę blade jakoś sobie poradzę, nie? Z takimi zwykłymi to raczej na dwa strzały. Siema, to jest piglin zwykły. O, ty też jesteś zwykłym piglinem. Siema. O, jest skrzynka. Fucking wave. Nie ma tutaj żadnego trymu. No to kurde lebele, powiem ci jak Rzym, bo ja tutaj kurde specjalnie przyszedłem po wzorki na zbroję, nie? Dobra, dobra. O kurde, cztery brutale. What the fuck? Wow, cię panie, kurde bele, ja cię błagam. Proszę mi takich rzeczy nie robić. Dobra, mogę was sobie na bezpiecznie zdjąć, ta? Raczej mi tu nie podskoczycie w żaden sposób. Wy to kurde na dwie kratki nie skaczecie, nie? Z tego co kojarzę. Dobra, rozwalę se was tak. Holy fuck, mamy smithing table. Nice! Dobra, muszę teraz zobaczyć tylko, jak się dokraftowuje kolejne. Bo nie chciałbym przypadkiem, słuchajcie, go zmarnować na jedną z części zbroi i nie mieć, kurczę blade, jak go sobie sklonować, więc szybkie przespanko w naszym łóżku <laughs> i zaraz to sprawdzę. Dobra, mam tu crafting, siema, wyłączamy tak. Yy, ciebie czy jak ja to mam zrobić? Czekaj. Jezus, jak ja bym chciał naprawdę wiedzieć, jak się ciebie dorabia, chłopie, żeby cię czasami nie zmarnować. Okej, diament i netherrack. LOL, tanio. Dobra, netherrack mam, teraz tylko co? Diamenty potrzebuję w sumie. Tu mam syf, więc to nawet nie patrzę. Oh damn, trzydzieści jeden bloków, chyba wystarczy. Dobra, ja chyba sobie będę robił generalnie z ametystów trymy, tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, tutaj mogłem, ta? Dobra, i mam razy dwa i co? I teraz mogę, kurde, kolejne cztery, nice. Dobra, zrobię sobie taki lekki zapasik, słuchajcie tego, tak żeby mi na pewno wystarczyło na dłuższy czas, nie? Dobra, mam przy sobie ametysty. Gdzie mam smithing table tutaj, bo nie pamiętam. Okej, nie było pytania. Siema, czyli mamy tak, mamy hełmik, dodaję sobie wzorek i wrzucam ametyst, a może, red, może żelazny blok, nie, też nie. Czekaj, czy to się łączy tylko z netherite'owymi rzeczami? No nie, no na bronie to raczej nie jest. Nie wiem, maybe może musi być rzecz jakoś kurde naprawiona, czy coś, żeby to zadziałało. Nie, ja się kurde kompletnie na tym nie znam, jeśli o mnie, jeśli o moje zdanie pytacie w tym temacie, kompletnie się nie uczyłem. Jakby odciąłem się od kloców na dłuższy czas, żeby sobie kurde bele czymś takim głowy nie zawracać, nie? Dobra. What the fuck? Dobra, czekaj, to mi pokazuje miecz. Ja mogę miecz tu dać? A diamond armor, weapon or tool. To dałem ci zbroję, kurde i co? I to nie chce działać. Halo.
Ja pierdyle, czy ja jestem jakiś głupi? <laughs> Przecież to jest... Matko Bosko, przecież tym się dodaje netherite teraz do zbroi. Ja czytać nie umiem, kurde, dobra. Dobra, Cyfer, leć tylko tak, żebyś kurczę blade, wiesz, całego świata sobie nie przerenderował. Bo przyszłe wersje kiedyś wyjdą. Tak, Mojang, Pepo, please, tak was wierzę. Ale chociażbym, żebym sobie tak wyszedł, żeby się nowy teren wygenerował, to będzie ideolo. Dobra, osiemset na kratka, myślę, że będzie całkiem spoko. Razy osiem, dobra, tu jest git, tu jest git, kurczę blade, tu sobie mogę postawić portal. Dobra, siema panie portalu, ja już tu pana odpalam, te dwa obsydianu to trudno. Cyk, no i sprawdźmy, gdzie nas to przeniesie. Okej, jest powierzchnia. Jakie kordy? Minus siedem tysięcy, zapiszmy sobie screenshotem. Holy fuck, jaki to jest piękny teren i w ogóle najlepszy to jest nowo wygenerowany teren. I mógłbym tutaj zacząć teoretycznie, wiecie, challenge typu, a, zebrać milion dyń w pierwszym dniu, K G W i tak dalej, <laughs> ale nie, wezmę sobie kilka dyń. Yy, mogą mi się do czegoś przydać. Powiedzmy, że jakieś farmy trzeba by zbudować niedługo, tak? Dobra, ale ważniejsza rzecz. Yy, kordy portalu zapisałem sobie mniej więcej. Ja to potrzebuję, słuchajcie, znaleźć jakiś... Nie tyle co dungeon, co, co strukturę, w której mogę znaleźć wzorek. O cię wciul! Panie drogi! Bym wiedział, to bym szybciej zszedł tutaj. Dobra, bo Shipwrecked też ma, kurde bele, z tego co kojarzę, swój wzorek. Przynajmniej tak mi się kojarzy coś. Dobra, Enchanting Bottle, to, to, to mnie tak sioryba akurat. Bardziej mnie tutaj jakieś wzory. Burned Treasure Map. Okej. Dobra, jest jeszcze tu spojrzę. Suspicious Stew, ale nie dziękuję. Siema, czy to jest naprawdę na tym czanku gdzieś tutaj? Halo, halo. W tę stronę będzie. To jest trzynaście, cyk. Dziewiąteczka, dziewiąteczka. I teraz... <laughs> Jej! Dobra, w końcu się nauczyłem szukać tych Burned Treasure. Ale bez wzoru! Smithing Table! Jest! Mamy to! Dobra, jest portal. I jepst, siema. O, musiałbym segregator złota zrobić w sumie. Tak sobie myślę teraz. I teraz tak, tu mamy smithing template. Okej. W ogóle what the fuck? Dobra, ja się go nauczyłem już tutaj. Eee, jak się robi za to ten? Tu conduit. A tu jest to. O, diamenty i cobblestone. Nice. A, chyba trzeba będzie w końcu kiedyś pójść po diamenty, nie? Tak mi się wydaje, że mo mo może mi w końcu pierwszy raz nie będzie starczyć diamentów na tym świecie, nie? Nie, nie oszukujmy się, jeszcze mam ich dosyć sporo, no dwadzieścia trzy bloki. Co nie zmienia faktu, że w końcu, kurde, diamenty mają jakieś używalne zastosowanie, nie? Bardziej niż na zbroję. Dobra, teraz tak, mamy tutaj sobie wzorki, cyk, cztery. Dobra, jedenaście wzorków będzie mi wystarczyć, <laughs> resztę zostawiam, kurde, lebele. Dobra, i teraz rozumiem, że mogę zdjąć sobie tę zbroję i jak dam ją tutaj, dam ten trym tutaj i dam ten wzorek tutaj, yeah, boy! Elytry pewnie się kurde nie da, co? Kurde, nie da się, szkoda. Ja niestety klaty nie noszę na tym save'ie, ale jak to wygląda? No kurde, wygląda, jakbym się świecił jak psu jajca w tej chwili, nie? Dobra, także resztę sobie chowam tutaj, kurczę blade, przy y, upgrade'ach do Smithing Table. I w porządku, i można się brać w końcu za... Czy ja korzystam z każdej możliwej wymówki, żeby nie zaczynać projektu? Możliwe. Ech, to, to trudno, że tak powiem. To znowu obkładanie całego netheru mnie czeka.
Ach, nie ma tego złego, co by na gorsze nie wyszło, pamiętaj cyfer. Można by powiedzieć, że nastał mały timeskip. Przy okazji moje plany lekko się zmieniły, ale do wszystkiego wam dokładnie powiem, kiedy wejdę sobie wyżej, żebyście widzieli, o co chodzi. Ponieważ ogarnąłem, że one kradną netherrack, nie? Więc totalnie zaczęły mi psuć to, co położyłem. I stwierdziłem, że podzielimy sobie tą drugą połowę na kilka różnych dziwnych biomów. Więc pierwszy z biomów już sobie wyłożyłem pięknie, ładnie z magmy, bazaltu i black cobblestone'a w tym wypadku. No i zacząłem drugi, no niestety przy użyciu zielonego barwnika, który mnie trochę kosztuje, więc jeszcze chwilka przed dokończeniem tego mnie czeka. Już sobie rozplanowałem gdzieś tu mniej więcej, słuchajcie, trzeci niebieski biom powiedzmy i jeszcze jeden z ametystów i czegoś świecącego. Więc generalnie tak sobie to wygląda mój podział. No i mam sprawę dla was, słuchajcie, co byście jeszcze tutaj dorzucili. Generalnie mnie kręci pomysł zbudowania, słuchajcie, nad endem samym w sobie, na środku czarnej dziury, szczerze mówiąc. Zbudowałbym sobie taki wielki czarny dysk, otoczony powiedzmy glowstone'em i taki pomysł mnie, kurczę blade, naszedł. Ale przede wszystkim odnośnie tych biomów. Czy macie jakieś połączenie, które byście mi proponowali? Napiszcie w komentarzu, ok? W sensie generalnie i tak prawdopodobnie projekt będzie bliski ku końcowi w momencie, kiedy zobaczycie to na kanale. Ale myślę, że jeden z waszych biomów, powiedzmy, zdąży tutaj jeszcze sobie zmieścić. No i przede wszystkim co do tej czarnej dziury, możecie mi dać znać. Jeśli ktoś miałby pomysł, jak można by fajnie zbudować ją razem z tym dyskiem dookoła, no to prosiłbym, nie wiem, o odezwanie się do mnie. Ale na dzisiaj w materiale, słuchajcie, to będzie tyle. Dajcie znać, czy materiał wam się spodobał. Zostawcie łapę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym materiale z hardcora. Być może już po siedemsetnym dniu. <laughs> Albo i dalej. Who knows? Ja nie wiem, kiedy mnie najdzie ochota. Cześć.